Dobra, ale tędy można przejechać. Bo przejść właściwie. Lepiej będzie. Aż dziwnie się teraz gra bez tych butów. Tak wolno. Nawet na speedzie.
To co?
Ulala. No to jednak trochę inaczej to zrobili. Nie, że wyżej, to po prostu takie coś. Nawet działające T N T są. Tu będzie wyjście, no ale rypać wyjście. Pewnie złota śrubka to będzie. Pasuje do skarbu piratów. Złote coś. No chyba, że będzie informacyjny robot. O, jest. No i spoko.
Pułapka.
Halo, ja piję. cztery na dziesięć. Czy coś tu jest?
Piraci. Roi się tu od nich.
Dzięki za ostrzeżenie.
Nie ma za co.
No właśnie nie widać. Nie widać, żeby się roiło. A to jest jakieś działko chyba. Ale tu nic więcej nie ma, tylko robot był? A dobra, można go wysłuchać.
Savali zamieszkuje garstka mnichów, którzy zajęli ruiny dawnej bazy Lombaxów. Plotka głosi, że to potomkowie pielgrzymów z galaktyki Bogon, którzy postanowili poświęcić się zgłębianiu wiedzy o wymiarach i praktyce jogi. Choć tradycyjnie ich rasa zajmuje się raczej budowaniem masy mięśniowej i stawia na zawód łowcy nagród. Mnisi stali się powiernikami pozostawionej przez Lombaxy sekretnej wiedzy dotyczącej między innymi wymiarów i sposobu przyrządzania sniwelakskiego hummusu z fasoli. Mm-mm.
I niedługo żubr. Znaczy niedługo, zaraz będę miał połowę schematów żubra. Dobra, ale trzeba tutaj wyjść. Dobra, i to gdzieś tu prowadziło. To gdzie jeszcze? No tu gdzieś. Jedna śrubka. I do tyle właściwie, będę miał wszystko. No, tylko śrubka mi brakuje. No i lula. Tyle będzie wszystko.
Bo za lulę dostanę kostium. I wysłucham sobie historyjek o Lombaxie. A jestem czy ja w tam wykminią. O, roboty. Ciekawe, czy broniące czegoś, czy po prostu sobie stoją. Ale tak czy jak trzeba ich zabić. Dobra, koniec kul. No to pioruner. Rarytanium widzę. Dobra, jeszcze to. To jest miłe. Samo nacelowuje praktycznie. I... Rykoszet. Serio? O, nawet jak mnie uderzył, to nawala ich nadal wrogów. To właściwie nie jest taka zła broń w takim razie. To no, na pojedynczych, nie na grupkę. Choć z drugiej strony sporo śrubek można nadbierać. Oni mają tam do tworzenia gniazdo? Czy jest ich jednak skończona liczba? Dobra, koniec. Nie wiem, czy to najlepszy pomysł używać na takie coś, no ale... Niech połowę wybija. O, tu jeszcze rarytanium jest. Ale na razie podbierać wszystkie tutaj, które są. Nawet chyba nie ma sensu chodzić już w tej grze. Nawet na takim speedzie jeździć jest bardziej worth. No chyba, że na jakichś stromych rzeczach. No i trochę śrubek powpadało. Prawie tysiąc. No i jest tysiąc. Dobra. Tu jest kolejna rarytanium, więc zbierzmy je. Trzy. Tamto. Kolejna trójka. Tak. Mam już dwadzieścia osiem. Więc zajebiście. Sporo do ulepszania. Ale nadal ta lula mi brakuje. Tu może coś będzie. U góry. Jeśli mogę tam wejść w, w ogóle.
Wrogowie byli? Ej, faktycznie wrogowie. Rykoszety trochę mam, więc niech poużywa. No i spoko. I w ogóle widzę, że tam jest grzybek do wyskoczni. I... Czy to dźwięk śrubki? Albo luli. Dobra, i tak zajebiście. W każdym razie. Halo? A, już pewnie ją zebrałem. No to rip. Może tam będzie ostatnia. Właściwie. Halo. Zapomniałem o tym miejscu.
Sklep pani z łapką jest otwarty.
Nie.
Zapraszam na zakupy.
No to kupmy u niej ammo. Z powrotem.
Daj znać, jak coś ci wpadnie w oko.
O! To też może być. Ja mam kolejną broń. Mogę właściwie poulepszyć rzeczy. Czyli na razie rykoszet. I dostanę...
O, rety!
Pociski rykoszetu mogą się odbijać od większej liczby wrogów.
Ale to będzie dobre! Świetny start! Co dalej?
Dobra. Drążyciela weźmy. To później. Bombki może właściwie.
Wróć po ulepszenia, kiedy podniesiesz poziom tej broni.
Ja weźmy bombki. Level. Już dawno by się przydało to zrobić. Dobra, nic nie odblokuję nowego, ale za to mam więcej amunicji i damage'a, jo. A nie, szybkość pocisków. Z większą prędkością lecą. No, może nie mówię o jakichś specjalnych tych niestety. Odłamki po chwili wybuchają i zadają dodatkowe obrażenia, czy coś. No ale zawsze trochę do przodu.
Już sobie idziesz?
Tak ostro badać, że ja będę musiał przebadać im dynki.
Więc nadal spoko. Gdzieś tutaj będzie chyba wyskocznia nawet. O! To nie o to, o co mi chodziło, ale chętnie pójdę. Po cztery rarytaniu masz. A to co to robi? Hmm. A, tam mam przeskoczyć po prostu. A nie ma czegoś tutaj czasem? Chyba nie, ale fajnie. Tak czy jak cztery rarytanium do przodu.
No i nie tą trasą, tylko tą drugą, gdzie były portale. Bo tam i tak nic nie zdobyłem w ostateczności. Chyba że to jest po prostu droga na skróty. To wątpię. Nic chyba nie ma, więc jazda na tym. Jest Lula? Jest! To było trochę przejebanie, że nie poszedłem wcześniej. Bo nie jechałem po prostu po tym. Ostatnia. No to jeszcze śrubka mi została.
Bracie Lombaksie! Bracie Lombaksie! Znalazłeś je wszystkie! No, no, zapraszam do mnie! Będzie pan zadowolony!
Czy to jest jakaś zaginiona Lula? Czy co to jest? To. Co to jest? Dobra, nie dowiem się już nigdy. Dobra, to mogę posłuchać sobie tych historyjek. W takim razie, aż od szóstej. No, szóstej.
Dobre wieści? Nieźle mi idzie z mapami. Złe wieści? Chyba nie dość dobrze, bo Kejdan właśnie kazał mi się pośpieszyć. Nie powiedział dlaczego, ale wydawał się zestresowany. <laughs> Pośpieszyć się, jakby to było takie proste. Dobrze, że skończyłem z tymi nagraniami. Zaraz, przecież teraz nagrywam. Wiem, że miałem dać sobie spokój z tymi nagraniami, ale niekiedy udaje mi się znaleźć trochę czasu, bo jestem genialny. Wymiar trzydzieści jeden iks siedem. Niezbyt różni się od naszego, ale były tam takie stworzenia. Jedno strzelało z broni palnej, obracając się co parę sekund, a drugie wisiało mu na ramieniu i komentowało wszystko na żywo. Miałem straszną ochotę im potowarzyszyć. W końcu wymyśliłem, jak przyspieszyć sporządzanie map. Może Kejdan mnie zabije, ale słuchajcie, przerobiłem wymiaromat na hełm, który reaguje na komendy głosowe. Nie trzeba już niczego nakręcać ani ciągnąć za spust.
O.
Chyba nie będzie narzekał na efekty, a jeśli będzie, to się tu wyżalę. Wymiar dwieście czterdzieści dwa y osiem. Chyba najbardziej uroczy wymiar, jaki widziałem. Wszyscy mieszkańcy byli z włóczki, tak mi się wydaje. Potrafili zrobić dosłownie wszystko i wszędzie podążał za mną bardzo przyjemny głos. To było niesamowite. A najlepsze jest to, że chyba jestem bliski sporządzenia mapy ostatniego wymiaru. A więc jutro mam zamiar spać godzinę dłużej. Bo skończyłem!
Bog.
Ha! Sporządziłem mapę wszystkich istniejących wymiarów! Juhu! Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć minę Kajdena, kiedy dam mu mapy. I powiem, że wkrótce znów odwiedzę te wymiary. Tyle jeszcze mogę się dowiedzieć!
Pewnie nie odwiedzi.
E, dowiedziałem się, dlaczego Kejdan był taki zestresowany. Dzieje się coś niedobrego. Musimy ukryć jak najwięcej lombaksów. Prawdopodobnie moja praca nad mapami miała służyć znalezieniu idealnego wymiaru, w którym moglibyśmy się ukryć, także mam nadzieję, że niczego nie schrzaniłem.
I?
To moje ostatnie nagranie.
Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że, że nie udało ci się dotrzeć z nami do nowego wymiaru. Bardzo mi przykro. Staramy się teraz ściągnąć wszystkich, ale nasza rasa jest rozproszona po tylu wymiarach, że to nie jest pożegnanie. Zostawiłem kopię mojej mapy wymiarów w archiwach i zaznaczyłem, dokąd się udaliśmy. Żałuję, że nie mogłem zostawić ci też wymiaromatu, <laughs> ale cóż, jestem tylko jeden. Mam nadzieję, że do nas trafisz. Jeśli ci się uda, odszukaj mnie. Jestem Max i chętnie poznam twoją historię.
Max? Rex. Ale okej. Spoko nagrania. Się zastanawiałem, czy ta, to, to ten żółty robot, Boże, na K jakoś. Nie, się, nie okaże się, że nadal pracuje dla Nefariusa i po prostu szukał tego wymiaru. Bo oni byli przecież w archiwach. Ona zeskanowała tam rzeczy i do tego wymiaru matu. Czy nie zeskanowała czegoś złego? Czegoś. Nadal jest zła, po prostu. I służy Nefariusowi, bo w końcu go jeszcze nie widzieliśmy ani razu. No dobra, powrót po hełm. I nadal jeszcze jedną śrubę muszę znaleźć. I będę miał na sto procent mapkę. Jestem ciekaw aż zakończenia tej gry. Teraz.
Ja nie wiem co... Właśnie pomogłeś ocalić historię Lombaxów dla przyszłych pokoleń. W imieniu braci dziękuję ci. To dla mnie zaszczyt, bracie.
Ostatni. Wygląda jak jakiś morderca. Halo. Terminator czy cholera wie co. Wygląda trochę jak Rivet. Ale dobra. Nie o to mi chodziło. A, mo- niech będzie. Coś dziwnego, ale zarazem okej. No dobra, jeszcze jedną śrubkę muszę znaleźć. Będę miał wszystko. Jedna, jedyna śrubka. Czyli jak się okazuje, nie da się zrobić tego teraz, tylko dopiero później. Ja będę wracać jeszcze na tą planetę, czyli mam spoiler właściwie, no ale... To jest przejebane zrobienie tej mapy w takim razie. Powinno pokazywać dwa na dwa i później dopiero dwa na trzy. Czy to jakiś trzy S X do mnie przyszedł, który ma cztery ikonki koło niku jakimś cudem? Wcześniej mi nie pokazywało twojego siedem, siedem V? Właśnie sobie przypomniałem szokującą rzecz, że ty jutro kończyłeś urlop. Właściwie to dzisiaj. Na którą jutro masz? Do pracy.
No to przejebanie podwójnie. I do końca roku nie masz urlopu już. Ty masz urlop jeszcze. No właściwie jo. Bo na wycieczkę jedziesz. I wtedy nie masz już urlopu. Chyba że jeszcze masz, wait. Ile ty dni urlopu masz? Standardowo. Chyba że nie masz takiego czegoś u siebie w pracy. A, dwadzieścia sześć w roku. Licząc weekendy? Bo nie wiem, jak to w twojej pracy wychodzi, bo ty masz... Nie masz takiego czegoś jak weekend właściwie. Z jednej strony. Więc jak masz, to ty liczone. Bo czasem masz chyba jeszcze jeden dzień wolnego, raz dwa w tygodniu. Dobra, jak stąd wyjść? Okej, poczekam. Okej, poczekam, nie musisz pytać drugi raz tego samego. Hmm, chyba to jest gdzieś wyjście. No i jest, dobra. Pogadać z nią.
Witaj, skarbie! Śmiało rozejrzyj się!
I rykoszet! Nie rykoszet, Boże. Yy... Druzgo bombę. Dwa naraz mi wlecą.
O, rety! Ale to będzie dobre!
Dodatkowy wybuch. Odłamki po chwili wybuchają i zadają dodatkowe obrażenia. Amunicja w skrzynkach zwiększa ilość amunicji znajdowanej w skrzyniach o dwa. No i super.
Zapraszam ponownie, jak najszybciej!
Ale jeszcze nie mam maksymalnego, nie? Bomb. Nope. Nope. No to Rivet. Teraz pograć. O!
Słyszycie to? <laughs> To właśnie cudowny dźwięk niszczenia kłamstw! Brudnych, paskudnych kłamstw!
Ciekawe jak będzie z Imperatorem.
Mówią, że ten wymiar jest niestabilny, że wciąga nas bezkształtna próżnia.
Bo wiem, że na pewno będzie.
A, fałsz! Jeśli wierzycie w te głupoty, natychmiast wrzućcie swoje gałki oczne do najbliższego pieca, bo najwyraźniej uległy awarii. Co ważniejsze, te barbarzyńskie lombaksy nie uciekły.
Jak mogły uciec, skoro ha, nawet ich nie złapałem? Imbecyle! A teraz coś prawdziwego. Podnoszę nagrodę za lombaksy do dwudziestu siedmiu kwadrylionów nefarilarów.
A.
Tylko pomyślcie, taka suma, prawdziwa i totalnie niezmyślona, może trafić do każdego z was. Wystarczy schwytać te głupie futrzaki.
Twój Nefarius jest równie okropny jak nasz.
Cóż, potrafi dać się we znaki.
A no. Tutaj mam niby jeszcze śrubki i kostium do znalezienia. A zobaczę, czy będzie gdzieś widać.
Czas na zmianę scenerii.
Czy później po prostu będzie trzeba, trzeba tam lecieć. Jak u ciebie wygląda ten urlop? Skoro ty nie masz praktycznie dni wolnych. Jak chcesz na, mieć na przykład tydzień wolnego, to używasz ile? pięć? Tak jak większość ludzi, czy nie wiem, sześć, siedem musisz zużyć?
Nie byłam tutaj od...
Żeby mieć tydzień urlopu cały?
od bardzo dawna.
Jestem z tobą. Nie ma się czego bać.
Dobra, czy coś tu będzie? Tu jest coś. A, okej. No to wyjaśniłeś mi to, co chciałem wiedzieć. Dziękuję za odpowiedź, a ja znalazłem nową miejscówkę właśnie. Hmm. O, jest śrubka. No to zajebiście mi poszło.
To się musi przydać.
Co ciekawego za nią wleci? trzynaście na dwadzieścia pięć. Pakiet zmiany młota. Też mogę zmienić sobie na to. Ja wiem, czy to też by zmieniało tego wygląd. Ale chyba nie. Chyba wygląda tak samo mieczyk. Hmm. Jeszcze kostium mi niby brakuje. Bym miał wszystko. To gdzie on może być? Dobra, nic tu nie widać. To powrót. Na inną planetę.
Ale przynajmniej mam śrubki tutaj, tu mam wszystko. Tu mi brakują... A, zorki. Dobra, tego nie mogę jeszcze zrobić nawet. Tu też nie mogę, a tu mam wszystko. Wąwóz.
Oby Rivet i Clank naprawili kwarc.
No to do wąwozu.
Mam nadzieję, że Rivet jest cała.
Granie Rivet. Pustynna mapka.
Przynajmniej ta misja nie będzie trudna.
Może w twoim wymiarze jest inaczej, ale tu zawsze coś się komplikuje. Improwizacja to sztuka, której nauczyłam się bardzo szybko.
Ja też mam talent do improwizacji.
No, chętnie zobaczę cię w akcji.
Obrzeża.
Naprawmy ten kwarc fazowy. Oby naprawiacz był tak dobry, jak mówią Mortowie.
Tak, też mam taką nadzieję.
Zajebista miejscówka. Bombkami może? Ponabijać sobie levele. A to wybucha, dobra. Ja wiem, jak to działa już.
Most wygląda na nieczynny.
Pewnie przez najazd. Takie miejsca zwykle same muszą odpierać bandytów. Albo piratów.
Oczywiście buty mam dostępne.
Może któryś z wulardów w mieście wie, gdzie go znaleźć. Są bardzo <laughs> zorientowani w okolicy.
Oby byli bardziej gościnni od lardów z mojego wymiaru.
O! Zajebiście idzie. Z tymi śrubkami, znajdowaniem. Nagle. czternaście na dwadzieścia pięć. Co tym razem dało? Siła pałkarza? Wybijaj poza blisko wrogów pokonanych w walce? Co to znaczy? A, poza boisko. Ej, sprawdźmy to. Tu przydaje mi się jacyś wrogowie.
Przepraszam, czy ktoś wie, gdzie możemy znaleźć naprawiacza?
Widać, są ostrożni.
Bardzo ostrożni.
Obchodzi mnie wasz głupi miód, tylko złom i moja mama.
Głosie złom!
Dobra, pójdźmy tędy. Mogę zejść po prostu? Chyba nie. W zeszłym rozdziale Clank chyba można było zejść.
Gdybym była naprawiaczem, to gdzie bym była?
O! Zajebiście idzie mi szukanie czegokolwiek w tej grze. A bo ta mapa jest dziwnie krótka.
Dobrze ci idzie znajdowanie szpiegobotów.
No, wszystko mi idzie zajebiście. Jeszcze jedna śrubka i kostium.
Jeszcze pięć i pani Złoto stworzy dla ciebie świetną broń.
Żubra. Jeszcze pięć rarytanium dodatkowo. Dobra, co nam powie? Mm, coś mi się interfejs zrypał.
W wąwozie Molonow mieści się największe złomowisko w galaktyce. Niegdyś istniała tu arena walk ogromnych robotów, na której urządzano również slamy poetyckie. Obecnie pozostało po niej składowisko starożytnych surowców i zapomnianych technologii. Imperator nie wykazuje zainteresowania tymi przestarzałymi częściami, ale znalazły one amatorów w postaci wulardów, którzy zbierają je i sprzedają. Ostatnio jednak coraz częściej padają ofiarą piratów.
Oki. No i dobra, wszystko mam zrobione. Wszystko. No mówię, została jeszcze tylko jedna złota śrubka i kostium. Czyli wygląda na krótką planetę. O, rarytanium. Zmieniło mi na orby? Znaczy na kulę? No. Monety.
Podejdź, obejrzyj towar, ja nie gryzę.
O, Zurg. Ponowa. Kolejny miś! Nie wiem, do czego one są, ale kolejny. Bo lule mam wszystkie. A to nic nie daje tutaj. Nie wiem. Ale dobra. Zgaduję, na każdej planecie jest po jednym. Jakaś nowa broń będzie?
Chcesz się ostrzyc? W sklepie pojawił się piłomiot.
dwadzieścia siedem i pół tysiąca.
Kara tysiąca cięć! Piłomiotem! To klasyczne, ale bardzo efektywne narzędzie destrukcji posyła w świat pociski ostre jak żyletki. Wymierzaj sprawiedliwość! Cięciem za cięciem!
I jeszcze raz dzięcielek!
Spoko. Wygląda średniawo, ale kupić i tak kupię. Mm, nic chyba nowego nie wleciało.
Po tę broń zdecydowanie warto wrócić.
Ale mogę za to ulepszyć bombki. Na maksa. W sensie na tyle maksa, ile mogę ulepszyć. I dostałem dodatkowo intensywna eksplozja.
Niezła modyfikacja.
Znajdujący się w obszarze działania wrogowie otrzymują maksymalne obrażenia. I spoko. Hmm. Rękawice zagłady mogę ulepszyć. Na maksa. Znaczy na tyle maksa, ile mogę.
Będę za tobą tęsknić.